O mój Boże, Nunu to taki przystojniak, chętnie bym się z nim poznała, muszę w końcu go znaleźć. To nie będzie takie normalne spotkanie, bo chcę podpalić mu dom i oczywiście go okraść. Nunu jest takim czerwonym przystojniaczkiem, jest takim małym pomidorkiem, a wiem, jak wygląda naprawdę. Kocham Nunu, mam nadzieję, że kiedyś mnie poślubi. Au, au.
Ojejku, masko, jaki ja miałem koszmar, widzowie! Co to było dosłownie? Ja jestem teraz w szoku, o nie! Dobra, zobaczmy chyba, o, już jest dzień! To był straszny sen, widzowie, naprawdę, ale mógł być proroczy! Więc może dobrze by było postawić tutaj jakąś kamerę, załóżmy, że może tutaj, okej. Ten domek, który widzieliśmy w śnie, prawdopodobnie znajduje się na bagiennym biomie, o ile w ogóle to jest prawda. Więc idziemy to, widzowie, zweryfikować, idziemy na biom bagienny i to zostawiamy. Jesteśmy już, widzowie, na bagiennym biomie. Gdzie ten dom mógłby się znajdować? O nie, co to jest? Widzicie to samo co ja? O mój Boże. Czy to jest dosłownie ten sam dom? Co to jest, widzowie? Kocham Nunu. Jakieś serduszka i to jestem przecież ja. Jezus Maria, co? To jest dom chyba jakiejś mojej psychofanki. What the heck, widzowie, wiem, jak wygląda Nunu. Ej, to jestem ja i to też... Co, widzowie, to chyba jestem ja. O nie, jak ona odkryła moją twarz. Jeszcze ta minka taka diabelska, ojejku, nie no, zaczynam się, widzowie, bardzo bać. Ej, poczekajcie, jakieś pikanie słyszę, co jest? Chyba moja kamera się aktywowała, o nie, musimy to sprawdzić, dobra, klikam ją.
O mój Boże, znalazłam jego domek, zaraz tutaj zrobię solidną imprezę. Gdzie on ma jakieś diamenty? A, to sam redstone, okej, a więc weźmiemy to i tutaj są diamenty, a tam był redstone, a teraz wszystko podpalimy.
O nie, widzowie, czy wy widzicie to samo co ja? Co mi Maja robi z domem? To jest moja psychofanka. Ale dlaczego psychofanka spala mój cały dom? Nie, co tu się w ogóle wyrabia?
Oh my gosh, ale to jest pożar, ucieka! Wrócę tu o 3:00 w nocy, żeby znowu to okraść.
O nie, moja psychofanka podpaliła mi całą chatę. Muszę tutaj wracać szybko i to ugasić, zanim się wszystko spali. No i dobra, okej, przestałem już obserwować tą kamerę. Nie no, idziemy szybko do mojego domu. Ta psychofanka chyba wszystko mi ukradła. Dobra, wróciłem do mojego domu. O nie, co? Wszystko się już spaliło. Gasimy ten pożar, widzowie. A, też się zacząłem palić. Dobra, uff, wszystko jest już zgaszone. Na szczęście mój komputer przetrwał. Ale moja psychofanka powiedziała, że wróci tutaj o 3:00 w nocy. Co oznacza, że musimy się na to naprawdę mocno przygotować. Zrobimy teraz tak bezpieczną bazę, że nigdy mnie nie okradnie. Dobra, więc w pierwszej kolejności może naprawmy te drzwi, co tutaj stały, dobra, żeby nie sprawiać pozorów, że niby coś jest innego. Jedyne co to tutaj możemy sobie napisać dom Nunu. Dobra, okej, elegancko to wygląda. Dobra, więc na samym początku może zróbmy sobie trzy wejścia. Jedno będzie z takim właśnie włazem, drugie będzie z czymś takim, a trzecie tu. I dwie drogi będą złe, a jedna będzie dobra. Więc na początku zajmijmy się tutaj tą drogą, okej, wykopmy coś takiego. I tutaj na dole niby będzie woda, co nie? A tak naprawdę będzie to fake woda, która bardzo dużo bije.
Więc będzie to zła droga. Teraz przejdziemy sobie może do tej. No i tutaj właśnie w tej drugiej drodze ona sobie spadnie i zobaczcie, na co trafi, na przerażające tarantule. Ale te tarantule są okropne. Może dajmy tym tarantulom trochę pajęczyn, okej, tak jest. Żeby przynajmniej to właśnie jeszcze tak wyglądało. Oczywiście tutaj możemy sobie rozlać taką właśnie wodę. Taka właśnie szara woda, no jest to troszeczkę wygląda dziwnie, ale jest tu strasznie, ja nigdy nie chciałbym czegoś takiego spotkać. Dobra, teraz idziemy do drogi numer 3 właśnie tu. No i patrzcie, niby tutaj jest lawa, co nie? Ale jeśli tutaj sobie spadniemy, to ta lawa oczywiście nas bić nie będzie. Dobra i bum, zobaczcie, co ja tutaj wybudowałem. Jak tu jest w ogóle bardzo dużo miejsca. Dobra, i teraz właśnie tutaj wylejemy sobie właśnie bardzo dużo lawy, okej. I tutaj będzie znajdował się przerażająco wielki parkour. Więc może zacznijmy tutaj od drogi ze szmaragdów, mniej więcej tu. Poprowadzimy sobie ją gdzieś tutaj, okej. Na razie takie łatwe skoki, żeby ta psychofanka nie miała za trudno na razie. No i będziemy stopniowo zwiększać trudność. Tutaj może poprowadzimy sobie taki wężyk, dobra, coś w tym stylu. No i zrobimy sobie jakieś tutaj przepaści, okej. Za to tutaj damy sobie takie właśnie drabineczki, okej. Tu gdzieś na samą górę coś takiego właśnie. Okej, hop i zobaczmy, czy da się to przejść. No myślę, że się da. Ten skok powiedzmy, że będzie troszeczkę trudniejszy. I teraz podbudujemy tutaj sobie właśnie to złoto, okej. I zrobimy tutaj sobie taką spiralę, okej. Tutaj obtoczymy właśnie tak i żeby się dało tu wejść. A tutaj na samym dole zrobimy sobie właśnie szlak. Tylko ciekaw jestem, czy da się tam w ogóle doskoczyć. Cyk, jest, dobra, da się. Dobra, więc załóżmy, że tutaj już ten parkour będzie nam się kończył. O, właśnie w tym miejscu, cyk, da się tu doskoczyć na luzie. Dobra, więc teraz zrobimy sobie wybór dwóch dróg. Pierwsza droga to będzie fake woda, okej. Bardzo możliwe, że ta moja psychofanka tutaj wejdzie, ponieważ pomyśl sobie, że woda jest dobra, a tak naprawdę dobra będzie lawa. Dlatego wylejemy sobie tutaj teraz właśnie fejkową lawę, tak jest, w której akurat się nie spali, ale może wybierze wodę, znaczy na to liczę. Za to tutaj na końcu właśnie postawimy sobie ghost bloki, żeby nie wiedziała, co się dzieje. I zobaczcie, widzowie, co my tutaj teraz zrobimy. Wykopiemy coś takiego do samego Voida. No i pewnie zapytacie się, widzowie, po co coś takiego? A ja wam już pokazuję, ponieważ jest tu coś takiego jak jetpack i zobaczcie, ona będzie miała wyzwanie dolecieć w wybrane przeze mnie miejsce właśnie tym jetpackiem. Inaczej, jeśli tego nie zrobi, nigdy nie przedostanie się do mojej tajnej kryjówki. Dlatego wszystko walniemy sobie właśnie w białym betonie, dobra. I załóżmy, że to przejście zrobimy, no gdzieś mniej więcej tutaj. Takie właśnie niepozorne, żeby nie było jej tak łatwo. Okej, wykopiemy tutaj sobie właśnie przejście. O, w ogóle to jest redstone, a ja bardzo go lubię. Ale najpierw cofnę się tutaj i tutaj właśnie położymy tego jetpacka, okej, właśnie w tej skrzyni. Łop, łop sobie lecę, dobra, muszę tu wlecieć, okej. I zobaczcie, co tutaj będzie. Wszędzie rozlejemy sobie bagienną wodę. Dosłownie będzie tutaj jedno wielkie bagno i będą tutaj siedziały różne stworzenia. Raczej żaden człowiek nigdy nie chciałby tu wpaść. A będą tutaj siedziały dzikie wilki. Zobaczcie, ile tych dzikich wilków. Te dzikie wilki są naprawdę bardzo, bardzo złe. Patrzcie, jak mu źle z oczu patrzy. No właśnie, nikt by nie chciał się tu dostać. Ale zrobimy tutaj drogę ze zbitego lodu. Okej, gdzieś mniej więcej tutaj ją sobie poprowadzimy, tak jest. Okej, dobra, dobra, dobra. Teraz zakręcimy sobie ją i powiedzmy, że teraz będzie tutaj skręt. A tu będzie się ona kończyła. O, w ogóle jaka lawa, co jest? No i oczywiście w tej skrzyni zostawimy sobie naprawdę bardzo dużo łódeczek, okej. W ogóle sam bym spróbował to przejechać. Dobra, zobaczmy, widzowie, czy mi się uda. Mam nadzieję, że naszej fance, psychofance się to nie powiedzie. Ale mnie tutaj kręci, dobra, dobra, teraz ten ciężki jeden zakręt, okej. Ło, prawie wypadłem i jestem. No i uwaga, widzowie, teraz zrobimy sobie różne pakiety, ponieważ zaraz moja psychofanka będzie się biła z mobami. Okej, rozlejmy tutaj sobie czerwoną wodę, taką czerwoniutką, dobra. Natomiast tutaj rozlejemy jej kolor, czyli fioletową wodę. Ale niestety tutaj w tej fioletowej skrzynce będą słabsze itemy. To znacznie słabsze, ponieważ będą tutaj właśnie skórzane rzeczy. Za to tutaj wszystko będzie diamentowe i zobaczcie, ile daliśmy koksów i właśnie bepsztyków. A tutaj dałem za dużo, będzie tylko jeden. Więc teraz załóżmy, że tutaj zrobimy sobie walkę z tymi mutantami. Także tutaj położymy sobie takie właśnie oto drzwi, okej, otworzymy te wrota i tutaj postawimy sobie dispensery. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Dobra, teraz postawimy sobie właśnie tutaj te płyteczki. Oczywiście też nie możemy zapomnieć o przekaźnikach, bo wtedy sygnał nam zgasi, jeśli ich nie użyjemy. Dobra, zobaczmy, czy to w ogóle działa. Wejdźmy sobie tutaj, okej. O nie, kurczę, nie, co mi się stało? Wszystkie redstone'y poszły gdzieś przez to, że tam wsadziłem wiadro wody. Aj, trzeba to teraz naprawić. Załóżmy, że tutaj właśnie postawimy mutanciory pokroju tego szkieletora, albo na przykład taki obrzydliwy pająk. Na ten moment trzeba się ich szybko pozbyć. Okej, więc właśnie jajka powsadzamy sobie tutaj. Tutaj jeszcze damy zombiaka, dobra, i jeszcze jednego szkieleta. Przejdziemy do następnej konkurencji, która właśnie będzie zamknięta za tymi drzwiami. Postawimy tutaj sobie właśnie drzwi, tutaj te przekaźniki, dobra. A więc teraz padłem na pomysł, że zrobimy sobie labirynt. Będzie on właśnie z fioletowych bloków oraz z czerwonych. Dobra, załóżmy, że wybudujemy sobie tutaj, niepozornie będzie właśnie druga droga. Okej, będzie ona wiodła tędy, tędy, dobra. Zrobimy tak, żeby pierwsza fioletowa droga zamknęła się właśnie w tym miejscu, dobra. A druga prowadziła, no, również do nieciekawej sytuacji, boom. Za to ta czerwona droga będzie już tą prawdziwą. Okej, dobra, poprowadzimy sobie ją tędy, w taki sposób. Taka tam kręta droga, dobra, no i praktycznie już to koniec. Ten labirynt skończy się właśnie w tym miejscu, dobra. Przejdziemy sobie teraz praktycznie do zakończenia tej trudnej bazy do przejścia. Tylko że właśnie ten labirynt przydałoby się jeszcze podnieść. Więc zobaczcie teraz na to, cyk, cyk, cyk. Ale teraz to podnieśliśmy, what the heck. Widzieliście coś takiego Kiedyś? Dosłownie niesamowite. Dobra, wracamy sobie teraz tutaj. Dobra, tutaj zrobimy sobie taki tron właśnie ze złota. Let's go. I na tym tronie będą znajdować się skrzyneczki. Właśnie tutaj, tak jest. I tutaj właśnie będę przechował diamenty oraz redstone, tak jest. Lecz najpierw damy sobie tutaj set lava i zrobimy do tego jakiś mały parkour. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Ale nie wszędzie będzie tak łatwo, bo tutaj na przykład damy takie spajki, które biją naprawdę bardzo, bardzo dużo. Teraz ta droga powinna wyglądać mniej więcej tak, dobra. I teraz ona się tu dostanie. Ale mam nadzieję, że nigdy w życiu tego nie przejdzie. O nie, widzowie, właśnie wybiła 3:00 w nocy. Co oznacza, że moja psychofanka może pojawić się w każdej chwili. Dobra, postawimy tutaj sobie tą właśnie kamerę i będziemy cały czas ją obserwować. A teraz ja stąd idę.
Dobra, więc wracamy do domu, Nunu. O nie, gdzie jest ten domek? Tu są jakieś trzy dziwne przejścia. Dobra, więc wskakuję do środkowego.
Zobaczcie, gdzie Maja wskoczyła. Ojejku, ile tu tarantul.
O mój Boże!
<laughs> I się przekręciła, o nie.
Dobra, to teraz idę w te drzwiczki po lewo, let's go! O tak, woda! O nie, ona mnie bije!
<laughs> Jest, nie udało jej się tutaj przejść, ponieważ widzowie, to jest fake woda.
Dobra, to teraz lecę tu, trzeci wybór, lecimy! A jak ja się nie palę, to jest niemożliwe. O Jezus, jakiś tu jest parkour.
Zobaczcie, z jakim Maja będzie musiała się uporać tym parkurem. No mam nadzieję, że tego nie przejdzie nigdy.
Dobra, więc lecimy dół.
Zobaczcie, okej, mam nadzieję, że zaraz tutaj spadnie.
A nie, jakie te szybki są cieniutkie, dobrze, że jestem taka chudziutka.
<laughs> Maja mówi, że jest chudziutka, dobra i jest!
Ała!
<laughs> Tak jest, tak myślałem, że w końcu tego nie będzie mogła przejść.
O Jezus, dobra, teraz na pewno mi się uda ten skoczek, o tak, i muszę się wystrzelić.
Wow, co? Ej, zapomniałem ustawić jednego tutaj bloku ze szlamem. No nieważne, dobra, idzie ona dalej.
Raz, dwa, trzy, udało mi się. Okej, teraz mam do wyboru lawę albo wodę. To jest oczywiste, że pójdę wodą, a.
<laughs> Co jest, widzowie? Ona wybrała wodę, a to jest fejkowa.
Dobra, więc teraz wybieram lawowy, a dobra, fake lawa, jak ja ją uwielbiam.
O nie, Maja jednak odkryła, że to jest fejkowa lawa. Już myślałem, że się zatrzyma na tym.
O mój Boże, jaki pokój, może tutaj gdzieś schowany jest ten mały Nuna.
Nie, oczywiście, że nas tutaj nie ma. Ja jestem stąd bardzo daleko i przyglądam się, co moja fanka robi.
O mój Boże, jak ten jetpack dziwnie lata, a.
<laughs> Co jest? Czy Maja wpadła pod ziemię? O Jezu, widzicie to, widzowie?
Dobra, to lecę drugi raz, o Jezu, jakie przyspieszenie.
O nie, dobra, Maja jednak ogarnęła się i umiała teraz, nauczyła się tego używać.
Dobra, a co jest teraz tutaj? Jakaś łódeczka, no dobra, to lecę speedrun, ale buja jak renówka, o nie, co to za złe wilki, o nie, i mnie wykończą.
<laughs> Jest, tak jest, zobaczcie, jak jej się kręci głowa, what the heck.
Dobra, więc drugie podejście, stawiam łódeczkę, tym razem powolutku, ale mną miota. Dobra, i teraz do celu, do dziurki, tak, trafię w te drzwi, o, udało się. O.
O nie, udało jej się chyba, już weszło tutaj do kolejnego pokoju. Patrzcie, teraz będzie musiała wybrać.
Dobra, to ja biorę fioletowy. O Jezus, jaka skórzana zbrojka.
<laughs> Tak myślałem, że Maja wybierze fioletowy, ale się przeliczy, ponieważ tutaj w czerwonym są dużo lepsze rzeczy.
A więc dobra, zjem sobie złote jabłuszko i idę. O mój Boże, ile łaczurów!
<laughs> I tak jest, tak myślałem, że się Maja może przestraszyć. Zobaczcie jaką, <laughs> haha, zatłukli ją.
Aha. Dobra, teraz wezmę Nuna rzeczy. O mój Boże, tu są diaksowe rzeczy. Dobra, wystarczy mi tak szczerze tylko koks, bo ja mam coś specjalnego od siebie. Zaraz ich zmiotę z planszy. Dobra, mam swojego minigana.
O mój Boże, co Maja posiada? Jakie to jest przerażająco mocne. Tego się nie spodziewałem, że moja psychofanka jest taka silna.
Dobra, pokonany, idę dalej.
O kurczę, ona pokonała tego zombiaka tak szybko. Dobra, będziemy stąd obserwować, jak sobie poradzi właśnie z tym.
O mój Boże, ślepa uliczka, muszę zawrócić.
Aha, patrzcie, tutaj też nie znalazła wyjścia. Mam nadzieję, że będzie tutaj błądzić jak najdłużej się da.
La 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 la, ciekawe gdzie jest wyjście.
O nie, dobra.
O, chyba tu.
Zmierza do wyjścia, o nie. I zobaczcie, ciekawe, czy sobie z tym poradzi.
Au, dobra, dobrze, że zjadłam koksa, mam odporność na magię, tu są jakieś skrzynki, ale redstone'u kradnę go.
O nie, co jest? Ona zjadła koksa i nie dostała obrażeń od lawy, a już myślałem, że się spali. Maja, co ty wyprawiasz?
O mój Boże, no, mój przyszły mąż, chodź tutaj do mnie.
Jaki twój przyszły mąż? Co ty w ogóle wygadujesz?
O mój Boże, Nunasku, idziemy założyć rodzinkę.
Jezus Maria, widzowie, co ona do mnie gada? Nie, ja nie chcę z tobą, ja nie chcę być twoim mężem, nie!
Jak to nie? Zaraz mnie zdenerwujesz, a się do lawy, ty duszo nieczysta.
O nie!
O nie, mój mąż się przekręcił, co ja zrobiłam? Mam teraz takie wyrzuty sumienia, ale mam redstone.
No i widzowie, stało się, zostałem perfidnie okradnięty przez moją psychofankę. A jeśli podobają wam się moje filmy, to wejdźcie właśnie na ten, który wam się wyświetla na ekranie. Polecam go serdecznie i oglądajcie go do samego końca.